Cześć, jestem Speedman, a w dzisiejszym odcinku zrobię małe wyzwanie. Jeżeli uda mi się zrobić ten cały parkour, to wy zostawiacie pod tym filmem łapkę w górę i suba. Więc zaczynamy. Tutaj muszę zrobić wiadro. Udało się. A tutaj to samo, tylko że podstawić pod siebie blok szlamu. Uwaga, czy teraz mi się uda i zostawicie pod tym filmem suba i łapkę w górę? Zobaczymy. I uwaga, 3, 2, 1. Udało się. Więc dokonałem tego wyzwania, więc zostawiacie pod tym filmem łapkę w górę i suba. Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Cześć!